Ilu chłopa trzeba do posmarowania łańcucha?
No właśnie, właśnie to filmuję.
Ta szybciej kręć, bo ja tu trzymam.
Tak, jak Marek już rok temu to powiedział na filmie, że
GS-y byście se kupili, to by nie trzeba było smarować, a nie. Dobra, po pierwszym noclegu ruszamy teraz nad Balaton. Chłopaki grzeją już sprzęty i zaczyna się wycieczka. Pierwszy dzień to był tylko tranzyt, nuda. Widać, że na Węgrzech w obszarze zabudowanym lokalni kierowcy bardzo przestrzegają przepisów, jadą 50 na godzinę, więc podejrzewam, że tu muszą być częste kontrole policji. Żegnamy Balaton, to był tylko krótki przystanek, teraz lecimy w stronę Bośni Hercegowiny. Wjeżdżamy do Chorwacji, teraz kawałek przez Chorwację do Bośni. Co jest? Elegancka droga przecież.
O, leży. A co, chcesz tędy jechać?
Nie wiem, Mateusz prowadzi, ja nie wiem.
No to tam.
Ruszamy na trzeci dzień. Dzisiaj do pokonania 230 km. Po drodze jakieś zwiedzanie, bardzo spokojny dzionek ma być. I meta jest w Mostarze, tam będziemy mieli nocleg. To jest droga z Banja Luki do Mostaru i ona idzie praktycznie cały czas równolegle do rzeki, taki kanion rzeki, ale nie wiem, jak ta rzeka się nazywa. Wygląda to dosyć ciekawie. Mateusz zainstalował kamerkę 360, zobaczymy, jakie ujęcia z tamtej kamery będą. Może też sobie taką gdzieś tam w przyszłości kupię. Dobra, zatrzymujemy się przy takim moście. Kawałek filmujemy, że nie tylko jeździmy motorami, ale też piesze wycieczki robimy.
Jedziemy na jakieś następne miejsce za 5 km, wodospady. O, tu jakie fajne domki. Kurde, gdzie my tu jedziemy? Skąd on tą drogę zna? A, spoko, jakaś miejscówka fajna.
To chyba jakiś stary, nieczynny młyn. Coś tu widać, że kiedyś była jakaś infrastruktura. No a teraz takie opustoszałe miejsce, jak wiele takich w Bośni. Gdzie? Tam nie, lepiej w moich butach nie staje.
Ta droga z Banja Luki do Mostaru biegnie cały czas takim wąwozem. Teraz zatrzymujemy się koło miejscowości Jajce. Tam też będzie sporo atrakcji, właśnie jakieś młyny, wodospady.
Ty, no nie podchodź bliżej, bo... Ale śmieci. Widoczek niezły, ale te śmieci to niestety.
W skałach pewnie jakaś kolejna elektrownia. Miejscowość nazywa się Jajce. Taka zabudowa też na skale, jakieś ruiny zamku tam do góry. Nie wydaje mi się, żeby tędy można było jeździć, ale to tam. To nas tu kieruje przez ruiny zamku? Chyba tak.
Nawracamy! Zawracamy! I jedziemy teraz zobaczyć atrakcje, jakieś młyny takie małe. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Nie, to chyba czynne są, wiesz, mi się wydaje, albo były przynajmniej, nie? Nie wiem, co tam jest w tych budkach.